Witam, pokażę Wam, jak owinąłem wolierkę dla papug. Teraz mrozy mają być. Zapowiadają właśnie, że i ten tydzień, i przyszły. Boję się najgorzej tych nocnych przymrozków. No, w ciągu dnia to taka temperatura, jak jest tam 2-3 stopnie, czy tam nawet 4. Absolutnie to nie przeszkadza. Streczem, normalnie streczem okręciłem. Tak jak widzicie, kilka warstw. Nie jest może to jakieś profesjonalnie okręcone, owinięte, ale to chodzi tylko, żeby zabezpieczyć przed wiatrem. Górę również dałem folię, taką żółtą budowlaną miałem. Drzwiczki zostawiłem, nie wiem, może okręcę, może jutro zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądało. Zaraz wejdziemy do środka, pokażę Wam w środku. Jestem w środku. Tak to wygląda, tak jak mówiłem, żółtą budowlaną folią. No, ale to zupełnie jest już inaczej, nawet wystarczy tylko wejść i już czuć różnicę. Ja nie mówię, że jest cieplej. Papużki sobie siedzą. Ale po prostu chodzi o to, że to w ogóle nie wieje. To jest normalnie jak w folii. Gdzie temperatura będzie na pewno, jak będzie słoneczko, będzie rosła. Myślę, że będzie zupełnie inaczej. Ale już czuć nawet, że jest fajnie. Nie wieje w ogóle, jest tak swojsko. O. No i Chińczyki sobie siedzą. Myślę, że są zadowolone. Dzieciaki. Woda była zamarznięta, dałem teraz świeżej wody. Myślę, że się napiły. Zobaczymy, jak jutro będzie z rana. A także myślę, że takie zwykłe owinięcie w zupełności wystarczy.